Czemu każdy z nas ma tego kolegę, który ciągle kłamie? <clears throat> Czasami mówi, wi- miałem w Brawl, mam w Brawl Starsie wszystkie postacie na maksymalnym poziomie. I oczywiście nikt mu nie uwierzy. Raz mi nawet powiedział, ach, byłem w twoim domu dwa razy, gdy miałem pięć lat. Co? Ten chłop nawet nie wie, gdzie jest, jest mój dom, a co dopiero chodzi o mój numer. Raz mi nawet ten debil powiedział, ym, że, że zgapiłem od niego fryzurę, kanał, albo i nawet y, jego pomysł, że na, żeby nagrać cokolwiek o FNAFie. Mm, A o, oczywiście, w, on też kłamie. Fryzura inna, nagrywam o, nie, o innym FNAFie niż on, a poza tym to tylko, tylko czysty biznes. Chyba nic się złego nie stanie, jeżeli po prostu weźmiesz z kogoś pomysł. Jakoś y, ludzie biorą z kapitana Papieżaka ten trend, ym, czy mogę być cztery na sekundę. Jeżeli też nie chcecie mieć takiego kolegi, subskrybujcie.